I jeszcze kolejna strata Stali. Wybita piłka Garbaczowi przez Paliukenasa. Olejniczak! Czy to jest kropka na D? Absolutnie nie chcę tego mówić, bo mamy jeszcze ponad 4.
Nevels. Dobre ekstra podanie do Wójcika. Ależ akcja! Cudownie! Piękna akcja Jana Wójcika.
Szarma, ale nie ma do kogo zagrać. Jest Łączyński. Zobaczymy, może on uruchomi tego giganta. Jest Szarma, ależ akcja! O, właśnie o to chodziło. Tak trzeba uruchamiać tego zawodnika.
Decydujący niż nam się wydawało.
O, na pewno.
Jovanowicz za dwa.
Brak tego wysokiego zawodnika to widmo zablokowania twojego rzutu. Heinz by dwa razy pomyślał, gdyby tam był Ramljak.
O! Jeszcze wisienka na torcie popisu Jabari Heinza. Co za wsad tego malucha, 1,80 m wzrostu. No, przepraszam. Punkt przewagi Zastalu, Jovanowicz, znaleziony Gabiński, jeszcze jedno podanie. I Stewart, ależ poszedł za kosz teraz.
<laughs>
Elijah, skąd ty żeś się wziął tutaj?
Ależ akcja! No, Amerykanin pofrunął. Spójrzmy, czy nie było błędu kroków.
Nie, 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 nie.
No ale niedaleko. W każdym razie świetna akcja rzeczywiście.
Nie, nie, nie.
I spójrzmy, co pod koszem. No, zabrakło.
W Danii, w zespole Królików ze Svendborgu. No, a tymczasem jeszcze jedna fantastyczna akcja Markusa Lonczara. No, dzisiaj jest takim centrem, jakiego chciał mieć w zespole od początku.
Po drugiej stronie mamy takie lekkie piątki.
Teraz Karolak ładnie dograł mu piłkę Bibbins, walczy Watson, ale piłkę ma Ivan Almeida. W rogu boiska Green, ale nie ma rzutu z tej akcji. Teraz wraca piłka do Almeidy. I jeszcze raz on, ależ poleciał Ivan Almeida. Cóż to za fantazja.
Tak, miał sporo miejsca. O, spójrzmy, jak wygląda motion, a więc taka zagrywka, która jest pierwsza po niecelnych rzutach. No i pięknie, właśnie motion, czyli cały czas będąc w ruchu można tutaj tak przetłumaczyć zagrywki amerykańskie. No i tego ruchu teraz nie zabrakło, absolutnie. Wszyscy
Straty, one nam się wyrównują.
Seria drużyny ze Starogardu, a tymczasem Jakub Garbacz.
Wow!
Jakub Garbacz jest ciągle świetny.
O, wyjaśnił sytuację, nie dostawał piłki przez dłuższy czas. Widać było taką nutkę troszkę irytacji, złości, wyżył się na obręczy.
No teraz Kowalczyk niedokładnie, strata. 20 punktów ma, podobnie jak Chris Richard w tym meczu. Bramley teraz przyspieszył, ale akcja! Zamierzył się gdzieś tam Aleksander Dziewa na niego. Nic z tego, Dawid Fruwa.
Tak, tak, rzeczywiście ryzykowna defensywa na całym boisku, ale widzimy po takiej akcji Zastalu kolejna.